Witajcie na kanale CreateCraft Labs. Jest to kolejny odcinek z Minecraft Create Mod. W tym odcinku pokażę, jak zbudować oto taką automatyczną farmę. Tu są wszystkie bloki, które potrzebujemy. I chcę wam tylko przedstawić, jak ta farma działa. Więc tutaj mamy oczywiście silnik, który nam to zasila wszystko. Tutaj oczywiście zamiast tego silnika może być jakiekolwiek zasilenie, żeby po prostu wystarczyło, żeby tylko to zasilić. No i tutaj mamy mechaniczne pługi, które jeśli coś niszczymy, to one to tu same jakby zrobią, tylko trzeba je potem same zasiać. Tutaj mamy oczywiście żniwiarki, które to wszystko zbierają do skrzynek. Wtedy jest tutaj taki interfejs, który się łączy. Jeśli są jakieś itemy w środku, to on przez to przychodzi, tak jak teraz właśnie. Wtedy to idzie tutaj przez syp na dół. No i ja już to tutaj mam połączone z automatycznym sortownikiem, który pokazywałem, jak zbudować w poprzedniej części. Jakby w poprzednim odcinku, przepraszam. Dobra, więc przejdźmy do budowy. Bierzemy wiaderko wody, niszczymy blok i stawiamy wodę. Teraz bierzemy jakikolwiek blok, to nie musi być blok trawy, jakikolwiek blok chcecie, to może być. Stawiacie blok i bierzecie stelaż linowy i stawiacie go. Teraz zbieracie ten blok tutaj. Bierzecie kulę szlamu i klikacie na dwie strony, żeby tutaj jakby, żeby to tutaj pokryć tym. Ok, teraz stawiamy dwa bloki i niszczymy ten o jeden niżej. Teraz wkopujemy się jeden blok i stawiamy mechaniczne łożysko. Musi być ono skierowane na dół. Teraz ten blok możemy zniszczyć. I teraz bierzemy te wszystkie bloki i stawiamy. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj z drugiej strony tak samo, ale nie budujemy tego tak, po tej samej stronie, tylko musimy to zbudować po przeciwnej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na jednej stronie stawiamy mechaniczne pługi, a na drugiej stronie stawiamy mechaniczne żniwiarki. Teraz, gdy już wszystko postawiliście, możemy zniszczyć te bloki.
I teraz bierzemy skrzynię. Stawiamy ją tutaj, uwaga, na mechanicznych pługach, żeby tego nie postawić o tutaj, przepraszam, przy mechanicznych żniwiarkach. Żeby nie postawić tego przy mechanicznych pługach, tylko żeby to stało tutaj przy żniwiarkach, bo to te żniwiarki nam zbierają tylko to. I teraz bierzemy dwa przenośne interfejsy magazynu. Jeden stawiamy obok skrzynki, żeby był skierowany w odwrotną stronę. Robimy jeden blok i stawiamy kolejny. Teraz wkopujemy się tutaj dwa bloki na dół. Stawiamy tutaj scyp i stawiamy kolejną skrzynię. I tutaj będą nam przypływały wszystkie przedmioty. I tutaj można sobie jakąś drabinkę czy coś. I teraz, gdy mamy wszystko gotowe, bierzemy te źródło zasilania i podłączamy je do łożyska. Teraz to powinno się zacząć tak kręcić. Jeśli robicie dokładnie taki sam rozmiar jak ja, musicie jeszcze tutaj postawić wszędzie wodę. Po środku z każdej strony. Jeśli postawiliście wodę, można to już wtedy wszystko zasiać. Czymkolwiek chcecie, pszenicą, burakami, ziemniakami, no czymkolwiek chcecie. No i tak wygląda ogólnie cała gotowa farma. Jak już mówiłem, ja tutaj to mam już połączone taśmociągiem i zsypami do automatycznego sortownika. I ogólnie następny odcinek chciałbym zrobić o takiej windzie. Tutaj klikacie przycisk, żeby przywołać, ustawiacie piętro, klikacie prawy i was wiezie do góry. Oczywiście ja tu mam ustawione to bardzo szybko, ale można to sobie ustawić, nie wiem, na przykład 55 i wtedy nas wiezie trochę wolniej. No, można to ustawić tylko tak, jak chcemy. No i to wszystko w tym materiale. Jeśli chcecie coś innego niż ta winda, to piszcie w komentarzu. No i co? I to na tyle.